Dziękuję tym dwóm osobom za dołączenie do grona wspierających. Jeżeli wy chcecie się pojawić na początku filmu, wystarczy kliknąć niebieski przycisk wesprzyj obok przycisku subskrybuj i wesprzeć mnie tam jakąś drobną kwotą. Oczywiście wszystko dobrowolne i my się już widzimy właśnie w odcinku. Cześć wam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku zrobimy sobie podsumowanie 2020 roku właśnie na YouTubie, na moim kanale, ale jeszcze przed tym chciałam zachęcić do zostawienia łapki w górę, właśnie, bo YouTube bardzo obcina zasięgi ostatnio, oraz subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Możecie też wpaść do klubu Matti Team, który już znowu, już po raz trzeci się rozpadł. Nie wiem naprawdę, co tu się dzieje. No szkoda, szkoda. Więc możecie tutaj sobie wpaść. Wstęp jest od 13 tysięcy zawsze był, nie wiem, kto zmienił. No ale może w przyszłości będziemy oczywiście zmieniać, żeby ten klub był coraz wyżej właśnie. Dobra, więc no tak. Na YouTubie w tym roku wbiłem właśnie 15 800 subskrypcji. Według mnie jest to spoko liczba. No, oczywiście, o patrzcie, jesteśmy z Serge'em w drużynie razem i XD. Dobra, trochę lagi są, ale mam nadzieję, że nie będziecie na to uwagi zwracać. Dobra, więc co dalej? Oczywiście najwięcej wyświetleń aktualnie na moim kanale to jest ponad 300 tysięcy. Było kiedyś milion wyświetleń, z czego jestem bardzo dumny. Starsi widzowie na pewno pamiętają. Ciekawe, czy jeszcze ktoś jest. Jak ktoś jest, to niech napisze pamiętam w komentarzach. No i było kiedyś milion wyświetleń. Chciałbym tą liczbę powtórzyć na pewno w 2021 roku. Mam nadzieję, że nam się to uda. No, bo to była mega spoko liczba i no, mało youtuberów w ogóle ma taką liczbę na swoim kanale, nawet ci, co mają więcej subskrypcji ode mnie. Więc ja w ogóle jestem bardzo dumny z tej liczby na moim kanale, no i bardzo się cieszę z tego powodu, że właśnie udało mi się taką wielką liczbę osiągnąć subskrypcji. <laughs> Znaczy nie subskrypcji, tylko wyświetleń. Dziękuję też właśnie wszystkim wspierającym, którzy wesprzyli mój kanał. Więc no jak na początku filmu widzieliście wszystkich ostatnich właśnie wspierających, bardzo Wam za to dziękuję. I dziękuję w ogóle, że widzowie, że jesteście. No, bardzo się cieszę z tego powodu. No i bardzo Wam za to dziękuję. Myślę, że mogę powiedzieć, że 2020 rok był moim najlepszym rokiem na YouTubie. Okej, teraz pora na cele na YouTubie w 2021 roku, więc tak. Pierwsze, co chciałbym zrobić, to na pewno wbić 100 tysięcy subskrypcji. Wiem, że to bardzo dużo, ale no, to by była fajna liczba na moim kanale. A teraz wyjdzie nowa gra Supercella. Możliwe, że właśnie w 2021 roku, chyba to już jest pewne. No a właśnie jak każdy wie, że z gier Supercella bardzo dużo youtuberów się wybija, więc może mi się uda właśnie, ponieważ z gier Supercell też bardzo dużo, właśnie z Brawl Stars zdobyłem bardzo dużo subskrypcji, więc no, może to się uda, może nie, kto wie. Chciałbym też Zrobić właśnie jeszcze raz milion wyświetleń na moim kanale. Mam nadzieję, że też to się udało, to jest też spoczko liczba. Już kiedyś mi się udało, jak już wspominałam wcześniej. Chciałbym także nagrać jakąś grę właśnie na komputerze, czyli na przykład Fortnite, Minecraft, ale wiele widzów, którzy mnie oglądają, właśnie nie lubią tych gier, więc dlatego na razie się wstrzymuję z tym. Ale mam nadzieję, że w przyszłości właśnie mi się uda nagrać jakąś gierkę właśnie z komputera, więc no oczywiście nagrałem tam parę, możecie sobie zobaczyć na moim kanale. I no, to tyle w tym filmie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Będzie mi bardzo miło. No i co? My się już widzimy dopiero za rok.